Ulala, witam wszystkich bardzo serdecznie na Kroniki Myrtany. Jestem NOCTIS i jesteśmy dalej w obozie Łotrów. Idziemy z Cortezem porozmawiać, on nam coś zleci na pewno. Prawie level ma. Fajnie.
Co cię tu przywiało? Naprawdę nie mam teraz czasu na kolejnego nieudacznika.
Jak Dlek!
Spokojnie, jestem tutaj w interesach.
Masz moją uwagę, chłopcze. Gadaj, czego chcesz?
Szukam pewnego człowieka, podobno przypłynął tutaj jakiś czas temu. Wiem, że jest sporych rozmiarów, niektórzy nawet nazywają go największym facetem, jakiego w życiu widzieli. Muszę z nim o czymś porozmawiać.
Opis idealnie pasuje do dużego Bena. Jest bardzo niebezpiecznym człowiekiem, a do tego mało rozmownym.
No, mało rozmowny.
Jeśli nie wiesz, jak należy się do niego zwracać, to łatwo skończyć z odrąbanym łbem. Nie chciałbym wysyłać nowego na pewną śmierć. Słuchaj, zorganizuję wam spotkanie, ale najpierw musisz udowodnić, że jesteś coś wart. A przy okazji zrobić dla mnie coś pożytecznego.
Okej, to co ma zrobić?
Jak mam to zrobić?
Większość twoich kolegów z gildii to idioci, którzy nawet nie potrafią ubić dobrego interesu z wieśniakiem. Ty jednak wydajesz się całkiem bystry, a docierając tutaj pokazałeś, że potrafisz sobie poradzić w terenie. Dlatego mam sprawę, w której na pewno uda ci się coś zdziałać. Mamy ostatnio problemy z dostawami wina, a bez niego twoje spotkanie z Benem będzie niemożliwe.
Co ma do tego wino?
Nie chcesz wiedzieć, jak wygląda to miejsce, gdy zaczyna w nim brakować wina. Zwłaszcza duży Ben robi się drażliwy i lepiej wtedy do niego nie podchodzić.
Reasumując, mam pomóc z dostawami wina, żeby spotkać się z Benem.
Dokładnie. Będziesz musiał zanieść pieniądze pewnym ludziom.
Pewnie nie mam wyboru, co?
Na to wygląda. Dobra, skup się. Mamy umowę z pewną winnicą na wyspie, która regularnie dostarcza nam zaopatrzenie dla karczmy. Niewiele osób o tym wie, więc trzymaj język za zębami, jeśli nie chcesz go stracić.
A gdzie?
Twoje zadanie wygląda tak. Dostajesz ode mnie sakiewkę, idziesz do jaskini na bagnach, płacisz, dostajesz potwierdzenie na piśmie, przynosisz je do mnie. Sprawa załatwiona.
Brzmi jak coś łatwego.
Bo takie powinno być, przynajmniej jeśli nie zrobisz niczego głupiego. Ich wysłannik ma na imię Antonio, a przynajmniej tak się przedstawia. Po wszystko jasne?
Chyba nie mówisz mi o wszystkim.
Mówię, tylko pamiętaj, kasę masz wręczyć bezpośrednio Antonio.
Jasne. Ruszam w drogę.
Oto za...
Mógł.
Cze...
A
Ja...
jak?
Ta... S... I... N... Sz... Po... Cze...
Ki?
M... T...
Kim on jest? On jest wodzem tych łotrzychów, wodzem piratów. No. Jaskini w pobliżu. To... Aha, ja chyba wiem, gdzie to jest. Zanim skręcę w prawo, idzie w stronę, szybciej tam pójdzie poszukać jaskini. Ja chyba wiem, gdzie to jest. Wiecie o tym? Ja chyba wiem, gdzie to jest. I minutą drogi, kim jesteś, skąd pochodzisz, to się postara, potem mi sobie trochę. Dobra, ile bił zapis? Tylko szkoda, mam taki pancerz słaby. No idziemy tędy. Chyba, że to jest ta sama jaskinia, chyba, że jest inna. Chyba wiem, Miałby się, jakby to miała być ta jaskinia, ale to może być inna.
Znajdzie się w pobliżu strony ścieżki prowadzącej poza bagno, wychodzi z przystani, później skręcić w lewo, iść prosto kamiennym mostem i za nim skręcić w prawo. Aha. No dobra, potrzebuję zrobić od was rośliny. Potrzebuję od was coś zdobyć. O, dziękuję. Tego jeszcze nie miałem. Dobrze, to poszło. No chyba, że to jest tylko jeden most. A tutaj jest koleś, który tam będzie mówił, że to jest niebezpieczne, że mamy iść stąd, że mamy to, że mamy tamto. I tutaj będzie, o, tutaj powinno być chyba, że go wywiało. Nie ma go, wywiało go. Dobra, jesteśmy na bagnach, teraz musimy znaleźć ten most. Idziemy prosto i szukamy most. Idziemy prosto. Tutaj mamy ten most. Ej! Ale wy jesteście gówna, wy jesteście naprawdę koksami. O, krótki. Dobra, i mamy tutaj kamienny most. I za nim skręcać w prawo, a w stronę tam gdzieś to powinno być. To znaczy, że to jest gdzieś w pobliżu.
Jeśli to jest za nim, to powinno być gdzieś. No jesteśmy. Będziemy szukać głupiej jaskini. Chyba że to tutaj. Ale zanim. Dobra, to ja mam pomysł. Ja mam pomysł. Ja sobie zjem miksturę szybkości. Posprawdzam na skilla, jak dostaję, to dodam sobie wczytać. Będzie na rozwiązanie. Jaki może być? Dobra.
Chyba, że to teraz pije. Nie ma. A tutaj mamy. Ej, znalazłem to. Znalazłem to.
Cześć, jest...
Moneta.
Aha. Zły dialog i ginę.
Cześć.
Szef jest w środku.
Jestem Marvin. Przysyła mnie Cortez. Mam przekazać zapłatę za ostatnią partię. To ty jesteś Antonio?
Nie. Na mnie wołają szmugler, ale nie mielmy ozorami po próżnicy. Przejdźmy do konkretów.
Szmugler?
Głuchy jesteś, czy nie zamierzam tu siedzieć?
Jesteś strażnikiem?
Chodzi ci o mundur? Już jakiś czas temu z tym skończyłem. Ale to lekka i wygodna zbroja, która przy okazji zapewnia całkiem niezłą ochronę. W dzisiejszych czasach trudno o coś lepszego. Ciebie również daleko wywiało.
Prawda, trudno.
Niezupełnie.
A, rozumiem. Mała robota na boku. Nie martw się. To jak? Możemy wrócić do interesu?
Podobno do tej pory zawsze przysyłali.
Ależ stary Antonio jest tutaj z nami. Nie widzisz? Siedzi na krześle, tam, trochę dalej. Po prostu jest dziś delikatnie niedysponowany.
Prawda, Antonio? Urwi się. Co tam mruczysz? Nieważne. Mówiłem, nie jest z nim dziś zbyt dobrze. Wypił wczoraj za dużo.
Cortez wyraźnie powiedział, że mam przekazać pieniądze bezpośrednio Antonio.
Słyszeliście? Coś się paniczykowi nie podoba. Słuchaj, młody, to nie targowisko. Tutaj załatwiamy sprawy szybko i po cichu. Wino i cała reszta dotarły. Wszystko jest tak, jak być powinno. Chyba nie chcesz, żeby cała przystań straciła dostawy z twojego powodu. Jeśli masz wątpliwości przez Antonia, to niepotrzebnie. Wynajął nas do ochrony. Wiesz, ostatnio w okolicy zrobiło się jeszcze bardziej niebezpiecznie niż dawniej. Myślę, że z tego powodu wszyscy dziś zasłużyliśmy na kilka złotych monet zarobku. Więc dawaj.
Hej, Antonio, możesz to potwierdzić?
Hejże, paniczu, ze mną rozmawiasz, nie z nim. Daję ci ostatnią szansę. Płacisz i pozwolimy ci grzecznie wrócić do Corteza. Albo...
Albo?
Zaraz się
Rozerwę cię na kawałki.
Teraz cię załatwię.
Stój, śmieciu!
Gówno mnie zabiło. No to nie będzie takie łatwe. Dobra. Już przynajmniej wiemy, co mamy robić w myśli.
Jestem to...
Nie. Prawda? I my.
Hej, Antonio.
Hej.
Teraz cię załatwię. Już po tobie, śmieciu.
Tu za dużo jest. Nie dam rady z tymi typami. Ja ze dwóch.
A nie ten zapis. Dobra, bo muszę tego jednego rozwalić. To od mostu to jest kawałek dalej, a nie za mostem.
Cześć.
Szef jest... No, teraz...
Dobra. Będzie trzeba to jakoś inaczej zrobić. Mam zaklęcia? Zaklęcia. Dobra, to na razie mam.
Cześć.
Szef jest w środku.
Dobra, i jeszcze muszę się nimi zająć, tylko jak?
Jestem to.
Nie.
Po.
Ale... Prawda?
Kor. E.
Hej.
Al.
Rozerwę cię na kawałki.
Teraz cię załatwię.
Jeszcze cię dorwę.
Gdzie jeden?
I zróbmy tutaj zapis. Jest taką zbroją, to ja bić się nie będę. Na arenie.
Rozerwę cię na kawałki.
Zadymiłem się, jest tu dwóch.
Teraz cię załatwię.
Tutaj może być kłopot. Bo szybko atakują. Trzeba użyć coś lepszego. Nie, z ognia ich zjarać.
Teraz cię załatwię.
O, udało się. Jeszcze Antonio został.
Ta jego kusa piździęta. Jak ja nienawidzę tej kusy. To chyba, że to była próba. Chyba, że to była próba. Akurat oddamy zadanie i będę kończył. I ciężko było z nimi, tak na serio, jak wam powiem.
Mam dla ciebie potwierdzenie zapłaty, ale...
Ale co? Gadaj!
Wygląda na to, że Antonio nie do końca jest. Do interesu wtrącił się niejaki szmugler. Chyba nie spodobało mu się to, że zadałem kilka pytań odnośnie jego i Antonio. Wysłał za mną jednego ze swoich ludzi. On i jego zgraja rzucili się na mnie.
Więc jakim cudem tu stoisz?
Ujmijmy to tak. To zdecydowanie nie był ich dzień.
Skąd mam wiedzieć, że nie próbujesz kłamstwem okraść mnie z pieniędzy za dostawę?
Proszę, oto twoje złoto.
A przez moment myślałem, że jesteś na tyle głupi, by wrócić do mnie bez moich pieniędzy. Muszę przyznać, jestem zaskoczony. Nie było to może najbardziej eleganckie rozwiązanie, ale jakże efektowne. No i oczywiście efektywne. Muszę przyznać, że jesteś bardziej pożyteczny niż się spodziewałem. Świetnie się składa, bo jest robota prosta i szybka.
Co jest do zrobienia?
Idź na molo, zaraz powinny się tam pojawić pierwsze łodzie z transportem. Spodziewamy się sporej dostawy towarów. Pójdziesz i sprawdzisz, czy wszystko przebiega zgodnie z planem.
Aha.
Jeśli załoga będzie czegoś potrzebować do pomocy w rozładunku, zgłoś to do mnie. Kapitanem statku jest Beckett. Powiedz mu, że ja cię przysyłam.
A ten Beckett.
Idź już i nie marnuj czasu.
On był na statku. Dobra, ja tutaj sobie robię zapis i kończymy. Ładnie było, ale czy... Do zobaczenia. Au!